No, przede wszystkim na początek, pomimo wszystko, pomimo tego, co się zdarzyło, to chciałem chłopakom od siebie z drużyny podziękować za ten trud włożony w dzisiejszy mecz, bo naprawdę sporo zdrowia zostawili. No cóż, no wynik mylny, tak. Wszyscy doskonale o tym wiemy, że te 7-2 to było za wysoko, ta nasza porażka tak naprawdę do 31 minuty kontrolowaliśmy te zawody, <laughs> wygrywaliśmy 2-1. Ja osobiście jest to mój drugi sezon i ja takiego meczu jeszcze nie prowadziłem tak kuriozalnego, ale jak to się mówi, chyba wszystko trzeba w życiu przeżyć. Chwała przeciwnikowi, że ten mecz po prostu wygrał. Ale tak mówię, też nie rozrywamy szat, też nie ma jakichś krzyków, jakiegoś robienia jakiegoś wielkiego chaosu, bo to jest po prostu futsal. Tak się ten mecz dziwnie dzisiaj ułożył, kuriozum, że jest tak jest, przegrywamy. Dalej jesteśmy w czołówce, zdarzył się taki mecz, trzeba z niego wyciągnąć wnioski i za chwileczkę, za 2 tygodnie gramy u siebie, dwa mecze z rzędu, trzeba pokusić się o punkty. Nie no, myślę, że kluczowa przede wszystkim była minuta pomiędzy 31 a 32, gdzie tracimy bramki tak naprawdę z prostych sytuacji na 2-2 i 3-2. Jest 4-2, mamy 14 punktów, nie będziemy bronić takiego, nie będziemy szukać bramki, jak jest 5 minut do końca. Bramka piąta, no to jest jakaś tam głupia strata, to prawda. Natomiast no, trzeba było już zaryzykować dwie bramki, a 5 minut do końca to jest dużo. Natomiast my chcieliśmy tu gdzieś jakiś punkt jeszcze ugryźć, bo też nie jesteśmy w jakiejś tam beznadziejnej sytuacji, żeby się gdzieś tam bać takiej gry. Natomiast no mówię, tym bardziej, że no, trafił nas taki cios, gdzieś tam obuchem dostaliśmy po głowie przez tą minutę, że no mówię, ja na tą chwilę nie jestem w stanie nic więcej konstruktywnego powiedzieć.
Na pewno takiego wyniku się myślę, że nikt nie spodziewał, bo 7-2 to zdecydowanie za wysoki wynik, jeżeli chodzi o sam przebieg spotkania, bo to tak naprawdę Pogoń dyktowała warunki i szczególnie w pierwszej połowie prowadzili i mniej więcej mieli z gry, jak to się mówi. Po przerwie udało nam się wyrównać. Szybko na 2-2 też zdobyliśmy bramkę i na 3-2 i wtedy tak naprawdę zawodnicy uwierzyli, że ten mecz jest do wygrania, bo od początku tak trochę bojaźliwie graliśmy. A w drugiej połowie od 3-2 tak naprawdę wszystko nam wychodziło i praktycznie co się nie działo, to stwarzaliśmy sytuację bramkową i od razu tę sytuację wykorzystywaliśmy. Nam to dodawało wiary. W drużynie Pogoni było widać, że chłopaki gasną, no bo ciężko jak gdyby odbudować mecz, dostając w każdej sytuacji bramkę w plecy. Chwała nam za to. Cieszymy się oczywiście, bo ważne punkty dla nas. Zresztą każde punkty są ważne. Chłopaki zagrali z dużym zaangażowaniem, za to im się należą duże gratulacje. Konsekwentnie do samego końca. Dzisiaj to my się cieszymy. Niestety Pogoń ma kawał drogi przed sobą i myślę, że będą mieli smutną podróż niestety.
No tak, mieliśmy kilka weekendów z rzędu, można powiedzieć, punktowych, czy to wygrany, czy to remis.
Chcieliśmy dołożyć, można powiedzieć, kolejną cegiełkę dzisiaj do tej serii, która trwała. Chcieliśmy ją jak najdłużej utrzymać. No, do 31 minuty wszystko było, można powiedzieć po naszej myśli. No, kontrolowaliśmy przebieg spotkania i nic nie wskazywało na to, że ten mecz się odwróci. Jak widać na załączonym obrazku, no, futsal jest taką grą, że jeżeli się na chwilę straci koncentrację, bądź koncentrację przede wszystkim, to przeciwnik to może wykorzystać i diametralnie w 2-3 minuty odwrócić losy całego spotkania. Nbit pokazał charakter, tak? Chłopaki po jednej, drugiej bramce, no, można powiedzieć, zaskoczyli wtedy, a my, można powiedzieć, na odwrót. No. Morale spadły i się już tego nie podnieśliśmy. No, tak jak trener tutaj powiedział, będzie to, można powiedzieć, lekcja dla nas, że póki mecz trwa, to trzeba przez całe 40 minut grać swoją grę, a nie tylko przez 31. No i dzisiaj, można powiedzieć, ten moment zaważył na tym, że przegrywamy i to wysoko, choć ten, kto był na hali, wie, że no, tak to nie powinno wyglądać. Drużynie Nbitu gratuluję. Pokazali dzisiaj, że nawet w trudnej sytuacji, kiedy to przeciwnik dyktuje, tak jak w pierwszej połowie my, warunki, to czekali na swoją szansę do końca i wykorzystali nasze, można powiedzieć, błędy i dekoncentrację w tej drugiej połowie, jak trener powiedział, kluczowy moment, 301 minuta. My jedziemy do domu, długa podróż przed nami, dokonamy analizy i wyciągniemy wnioski. No. Nie ma, sytuację mam dobrą w tabeli, także póki co nic się nie stało, tylko po prostu jest to kolejna lekcja, kolejny, można powiedzieć, kolejny bagaż doświadczeń na dzisiaj. Dziękuję.
No, od roku czasu, odkąd ta kontuzja była, no to po zabiegu operacyjnym oczywiście wziąłem się za siebie i cały czas starałem się wrócić. No nie było łatwo. Dałem sobie czas do końca roku, udało się trochę wcześniej, no ale nie wskazywało na to, że się uda do końca, także silna wola, tam wsparcie rodziny, drużyny i wydaje mi się, że się udało. No. Wyszło jak wyszło dzisiaj. Mimo to i tak uważam, że pierwsza połowa zdecydowanie dla Pogoni i chyba najlepiej drużyna na razie grająca, jaką widziałem od paru kolejek. Druga połowa też się nie układała pod dyktando nasze, tylko Pogoni. No ale tak jak mówię, no, jesteśmy drużyną, dużo ze sobą rozmawiamy, śmiejemy się, podpowiadamy, kiedy trzeba, to krzyczymy na siebie i wydaje mi się, że cała drużyna zagrała i cała drużyna wygrała. A że ja strzeliłem dwie bramki, no to wydaje mi się, że futsal na tym polega, żeby strzelać bramki.